Co tam dziś nowego? 6 rano. Aha. Co to za gościu? Mój da good, bla bla bla, jakieś YouTube. Game ban, no to fajny cheatuch. 1,5 godziny w TF-ie, okej. Co? Ja mam go w znajomych? O, ty jeszcze taki sam nick ma. Ty patrz, jaki gość. Oj, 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 to chyba na YouTube się nie <laughs> nadaje. Oj, oj, ale też z gamebanem leci. A, no to odpał. Czemu on mnie dodał do znajomych? Co za cwel. Jeszcze właśnie tutaj wróćmy. Udia. No właśnie, coś dobrze pamiętałem. Udia Software. Jakieś gówno. Ten sam. Multiple Vagbans. A, no to gościu leci na odpale, jeszcze mnie w znajomych ma. Co za chuj. Wiele osób zastanawia się, dlaczego mamy automatycznego mutę na serwerach, gdy za długo się trzyma przycisk od voice chatu. Więc myślę, że to wam zobrazuje trochę sytuację, dlaczego mamy taki system i dlaczego on jest potrzebny. No. No właśnie. No. Kolejny taki przypadek. <laughs> No, albo macie takiego uga, guga, jakiś baga, baga language.
And as I have been already told, I made a good choice to not accept the server.
I mówi po angielsku jakieś pierdoły, których nikt nie słucha.
Now, I don't know guys, I sold my grenade launcher and
I widzicie? Widzicie, co to jest?
look very handsome. Do you have any trading advice for me?
I chłop tak pieprzy. Nikt do niego nie odpowiada. I pieprzy.
But I haven't been able to do so.
To jest niepoważne.
So now I am asking you, what should I invest my 2017?
<laughs> Idź pan z tym gównem.
Because I can.
Dobra, wystarczy tych mixspamerów. Teraz popatrzmy, ktoś dostał ban za aimbocika na MG. Okej. I to jest chyba aimbot. Tak, dobra, gościu leci na aimbocie. O, jak pięknie strzela. Kurde, normalnie ręka to jak u Parkinsona. Ja ta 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 ta. No krzesełko gamingowe, co poradzisz? <laughs> No cóż, nawet się nie krył.
No. I poleciał dzbanek. Dobra, co to za delikwent? Co? No dobra. Fajnie. No gościu. Ale ty pięknie skaczesz tyłem, ty. Weź tak naucz mnie. Normalnie magik. <laughs> Próbuję strzelić headshota. Bez scope'a. Nice. Oho, wziął tego. Skauta. No nieźle. Aż boli w oczy to. A, no tak, oczywiście niewidzialny. Halo TF, fajnie, fajnie. Jak gracz się respi i patrzy z pierwszej osoby, to się też czasem tak... Co ty powiedziałeś?
Giga.
<laughs> Co ty tak się telepiesz na wszystkie strony? Masz wspomagacze? No, ma wspomagacze. Żebyś wiedział. Nie. To nie ping. Mam padakę, ta. Chyba mózgu. No i poleciał. Za mało strzelał, tak to pewnie dostałby zaraz za spajka albo aimbota. Aha. Wbił na serwer. Nic nie zdążył zrobić już Interp Exploit, okej. O nie! Chodź to hacker bot heavy! O nie, mało box. Co to jest? <laughs> Okej. Dobra. <laughs> Tego się nie spodziewałem. O what? No, to cóż. Poleciał, no ale tego jeszcze nie grali. <laughs> Zobaczmy tego Tomato, który został zgłoszony. Okej, na razie nic nie ma. <laughs> Zabił go piłeczką. Aha. Ma duże sensitivity. Ale nie wydaje się, żeby coś miał. Na razie.
No, na pistoleciku najbardziej by było widać. A wątpię, że akurat na pistoleciku nie używa wspomagaczy. Ja no tak średnio bym powiedział. No w porządku się wydaje. Ma duże sensitivity. Ale ładnie trafił. Strasznie duże obrażenia ma na tych krytach ten buzownik, jak się trafi z takiej odległości. No dobra. Robi się dziwnie. <laughs> Coś mi się tu zaczyna śmierdzieć. Coś mi tu nie pasi. No dobra. Mi się wydaje, że chyba coś może mieć, bo tylko nie ma takiego perfidnego aimota. Bo może flikować, no właśnie. Tylko te jego fliki są strasznie takie trochę dziwne. Właśnie ten pistolecik. Pistolecikiem tym mógłby sobie popykać. Dobra, ale WH nie ma. Co by bez WH grał, jakby miał taką opcję? Nie no, na pistoleciku to kompletnie nie ma. Ale czemu on tak dziwnie szarpie tym celownikiem? Ale wątpię, że tylko na tym ma. Co to było w ogóle? O, widzicie, i nie trafia. <laughs> Ja no mi się wydaje, że przez to, że ma takie duże sensitivity, czasem coś się buguje i wygląda, jakby miał coś ze wspomaganiem. A wiecie co, jeszcze skipniemy jego grę trochę i zobaczymy, czy coś się zmieni w jego gameplayu. Bo jak na razie, no to dla mnie czysty, no. No, strasznie miota tą myszką. Duże sensitivity, chyba o to chodzi.
No dobra, jak dla mnie czysty, nic nie ma. Trochę dziwnie wyglądał na początku, jak wszystko trafiał i miotał tym celownikiem tak.